Co ty kurwa tu podpalasz?
Nie wiem, bo ja rzuciłem od tego, co odpalałem i wiesz, to się zapaliło.
Co gotujesz? Jaką zupę? Ale masz kurwa strzykawek.
No.
Pokaż to, co ty tam masz za arsenał.
Nie no, bo ja, wiesz, wyrzucam w fix punkcie, żeby, wiesz, żeby się nikt nie ukuł, nie? Ja zbieram.
Zbierasz?
No, no i wyrzucam w specjalnym punkcie, żeby się nikt nie ukuł, nie? Wiesz, o co chodzi. Nie wyrzucam tak byle gdzie do kosza.
A ty tam masz kurwa tych strzykawek brudnych?
No i ja muszę je wyrzucić, jak będzie...
To to nie z pierwszego dnia, kucia kurwa.
No nie, no ale ja raz w tygodniu wyrzucam, w poniedziałek.
A co, czemu poniedziałki tylko?
No bo tak akurat raz w tygodniu sobie tak pobrałem. Poniedziałek,
Gdzie walisz? W pachwinę, w żyłę, w sensie w rękę?
żyłę w rękach.
Chyba kurwa nie trafiłeś, bo masz napuchniętą.
No, niedobrze trafiłem, wiem. To znaczy nie, no trafić dobrze trafiłem, ale y, ręka mi się zatrzęsła i, i trochę obok podałem.
Ciśnienie nie wytrzymało, co?
No. No to pier, pierwszy towar, wiesz, na skrętach i kurna nie zauważyłem, że z żyły wyszedłem.
Kurwa jeba. Wyszedłeś z żyły.
No i kurwa trochę podałem obok.
Aha. To chujowo.
No. To tak kulka na dwóch, kurwa. Znaczy dwie kulki.
To z kolegą się dzielisz igłą też?
Nie, nie, ja, mu, ja, ja mam specjalne zatyczki profesjonalne. Takie o.
Aha.
Wiesz, przelałem mu w tą ten pompkę i, i może zawieź, nie?
Kurwa. Palisz trochę czy nie?
A co ty kręcisz mnie?
Co?
Co ty, tak, co ty tak trzymasz dziwnie telefon?
Dziwnie telefon trzymam?
Tak byś mnie nakręcał, człowiek.
Nie nakręcam się. Wydaje ci się. Mamy RODO w końcu. Czym ty się przejmujesz, chłopie?
No nie, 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 ja to tak nie. Kurwa, jakbym tak ten, nie chcę takich rzeczy sobie, kurwa, nakręcać.
Jakie rzeczy?
Nie, nie.
Jak zarabiasz na kulkę? Opowiedz mi.
Jak zarabiam?
No kurwa, kulkę chyba skąd musisz wziąć, żeby sobie przyjebać żyłę, co?
Nie wiem. No. Pytam się o pieniądze.
Dają?
No, no wiadomo, ludzie wiedzą, na co dają, no jedni, jedni się na to, jedni się na to zgodzą i dadzą, jedni się nie zgodzą i nie dadzą.
Oho.
Ja, ja nie, ja nie ściemniam. Nie mówię, że zbieram na jedzenie, nie?
Mówisz wprost na towar.
Nie mówię, że na towar, po prostu, że potrzebuję pieniędzy.
A gdzie śpisz?
W namiocie.
W namiocie? Sam czy z ekipą?
Co?
Sam czy z ekipą?
Z kolegą.
Też wali?
Też. Właśnie jadę do niego go odwiedzić.
Mhm.
Żeby sobie też zrobił zastrzyk.
Bo się źle czuję.
Umierający chłopak.
No niestety.
A ile potrzebujesz kulek dziennie?
Trzy.
Trzy? To trzydzieści euro chyba, co?
Tak.
Czy więcej?
Trzydzieści.
Ale oszukują na towarze, czy dają ci taki, jak należy?
Jak na razie.
Stały klient to dostaje towar odpowiedni, nie?
Nie, każdemu daję tak samo.
Co?
Nie to, że nie ma, że stały klient, czy coś takiego.
Ile napierdalasz już kanał?
Nie wiem. Nie liczę. Może cztery, może pięć lat. Nie.
Pięć lat?
Albo cztery pół, albo pięć. Nie wiem.
No skąd, skąd z Polski jesteś?
Centrum Polski.
O kurwa, ale żeś rozpruł żyłę. Powinieneś co wejflon kurwa wjebać na stałe.
Ale musisz mnie tak nagrywać, kurczę. Wiem, że mnie nagrywasz, no kurde, no.
Dlaczego się wstydzisz?
No bo nie chcę, żeby było to tak za bardzo, wiesz, żeby wszyscy musieli to widzieć, że kurwa te podaję żyłę, nie? Ja wolę być anonimowy na tym punkcie.
No to bądź anonimowy, nie odwracaj się i tyle.
Ale jeżeli tak się odwróciłem przez przypadek.
No, przypadki się zdarzają, nie? Przypadkiem w żyłę nie trafiłeś i zobacz. To jak należy. Zawsze tu przychodzisz?
Co?
Zawsze tu przychodzisz?
Nie.
Pierwszy raz.
Nie pierwszy raz, ale rzadko.
Jak to teraz zgasisz, bo się coś zapali?
Przecież my się znamy, nie? Ja cię kojarzę.
Kojarzysz mnie?
No. Skąd z Bangkoku?
Nie zakładaj tego ręcznika, bo cię kurwa z terrorystą pomylą.
Dobra, dobra, ja wolę być anonimowy.
<laughs> Gdzie teraz idziesz, powiedz ty mi.
Ja jadę do kolegi. Daleko stąd, do lasu.
No czekaj. Pogadamy chwilę.
Nie, nie mam czasu.